Osłona do szybkiej kontroli poziomu wody wymaga usztywniającego żebra dla wzmocnienia wstawki na naklejkę ostrzegawczą. Nowy projekt wymaga większej przestrzeni dla komponentów wewnętrznych. Przesunięta powierzchnia będzie działać. W SOLIDWORKS dwa tysiące dwadzieścia ściany, dla których nie można zrównoważyć żądanej wartości, są automatycznie identyfikowane i podświetlane w drzewie. Możesz przeglądać i usuwać uszkodzone ściany, aby zbudować pozostałą geometrię. Wszystko naraz. Ten usprawniony przepływ pracy upraszcza proces tworzenia przesuniętych powierzchni, oszczędzając czas tworzenia złożonej geometrii. Stąd potężne narzędzia do powierzchni SOLIDWORKS ułatwiają czyszczenie pozostałych powierzchni i tworzenie projektu, który można formować wtryskowo. Aby zakończyć projekt, możemy użyć pogrubienia powierzchni, aby utworzyć część o stałej grubości ściany. Nowości w SOLIDWORKS dwa tysiące dwadzieścia. Istnieje możliwość równego pogrubienia powierzchni w obu kierunkach. Więcej opcji w celu uproszczenia modelowania części. Nasz gotowy projekt wygląda świetnie, spełnia nasze wymagania projektowe i jest gotowy do produkcji.